Najbardziej mnie nakręcają teksty w e, tygodnikach e, opinii dotyczące kobiet i mężczyzn. Zazwyczaj opisują bardzo głębokie i mądre e, zjawiska.
Najlepsza dziewczyna by była taka, która by miała osiemdziesiąt lat, pięć minut życia i dwadzieścia miliardów na koncie.
Jeżeli to jest prawda, co pisze pan Bartosz Janiszewski w tym tekście, tak, ładną panią pokażemy, nacieszcie się mężczyźni polscy.
A jest.
Polacy masowo szukają żon na Ukrainie i w Rosji, bo piękne i mądre, a równocześnie skromne i wierne, inaczej no, niż wyemancypowane Polki. Lit brzmi zachęcająco, no bo nawet jako kobieta popieram, żeby żona była piękna, mądra, skromna i wierna.
Ziarnko prawdy w tym jest, tyle ci powiem.
Nie ma w tym nic złego, ale teraz rozkładamy to, zaglądamy pod pierzynę, chciałoby się powiedzieć, rozkładamy to na czynniki pierwsze.
Aż się boję.
Co polski mężczyzna uważa za kobiece? Co polski mężczyzna uważa za skromne? Jest opisany przypadek pana, który poznał w internecie panią Natalię. No i tam wieczorek zapoznawczy, przywiózł ją do siebie do domu na kolację. Rozmowa się nie klei, w ogóle kiepsko, taka sytuacja jest opisana. Jakoś tak jedzą jakieś tagliatelle, które on ugotował. No i on zaczyna mieć wątpliwości, czy ta Ukrainka to aby na pewno był dobry pomysł.
Ale ona odwraca szale jednym ruchem.
Ale Marek po rosyjsku mówi płynnie, ale ciężkie powietrze nad stołem przecinały tylko pojedyncze słowa i urywane zdania. Skończył jeść, rozlał resztę wina do kieliszków i zbierał się w sobie, żeby powiedzieć coś, co uratuje atmosferę. I wtedy Natalia zrobiła coś niesamowitego.
Rozebrała się, nie?
Wstała, pozbierała naczynia i poszła pozmywać. I Marek zrozumiał, że znalazł to, czego szukał, kogoś, kto po prostu będzie umiał stworzyć dom.
Posprząta mu.
Czyli po prostu służąca, którą się bzyka w międzyczasie.
Nie powiem, nie jest to złe...
I która kosztuje taniej niż... E...
Nie jest to złe rozwiązanie. Tam jest popisane, że do tej pory zaprosił dziesięć Polek, żadna posprzątać nie chciała. Co jeszcze, co więcej, nabałagoniła.
Ale przecież jak zapraszam mężczyznę na kolację i mu gotuję, to zmywam. Jeżeli mężczyzna zaprasza mnie, no to trudno i gotuję, to trudno, żebym ja się zrywała i zmywała. To działa tak. Jak mieszkam na Ukrainie, tam średnia życia mężczyzn czy w Rosji to jest pięćdziesiąt, oni wszyscy zębów nie mają, piją, strach z nimi seks uprawiać, to się chce wyrwać.
To się chce wyrwać.
To poznaję jakiegoś Polaka, który w Polsce jest nikim, a dla mnie jest już kimś. Wyrywam się, wychodzę za niego, dostaję obywatelstwo.
No i mówisz, jak ta Polka... Z...
Po czterech latach z tej waszej pięknej, mądrej Ukrainki, jeżeli rzeczywiście jest mądra oczywiście, z długimi nogami, zostanie chmura i opustoszałe konto, ponieważ, drodzy panowie, nie ma innej drogi do mądrej, fajnej żony niż być samemu mądrym i fajnym. Hello. A do zmywania to się w dzisiejszych czasach sprzątaczki zatrudnia.
Ale cię... Albo zmywarkę się kupuje.
Albo zmywarkę się kupuje.
Yy, mówisz jak typowa Polka z tego artykułu.
Przerazi, przeraził mnie ten tekst. Wyemancypowana, tak.
Wyemancypowana, stawiająca wysokie wymagania, chcąca, żeby ją wozić, zawozić.
Wysokie wymagania, jak mnie zapraszasz na kolację, to pozmywaj po sobie.
No tak, no tak.
Strasznie wysokie wymagania.
Proszę bardzo, to mi się spodobał piękny fragment o tym, y, jakie Ukrainki mają poczucie o, o mężu, o facecie, o rodzinie.
Tak, słucham.
Mówi Ukrainka, mama uczyła mnie, że kobieta w domu powinna być jak ryba. Pięknie się poruszać, milczeć i chodzić zawsze krok w krok za mężczyzną. Ja się nie dziwię, ja też hurtowo zapraszam z takim podejściem.
A to nie gejsza?
A
Mnie uczono, że mężczyzna to zdobywca, że faceci lubią trudne rzeczy, że lubią zdobywać. O co chodzi?
niestety postęp cywilizacyjny spowodował to, że staliśmy się wygodni, leniwi, nie wychodzimy z jaskini, nie bierzemy dzidy, nie atakujemy zwierza, czeka, wrzucamy swoje zdjęcia albo nawet nie swoje na portal internetowy rosyjski i czekamy, żeby latały, biegały i były jak ryba. Będzie o polskich mężczyznach, a konkretnie o pielęgniarzu z Częstochowy. Miły, sympatyczny pan. Miał pod sobą szereg pielęgniarek, rozdysponowywał, która jeździ na jakie dyżury.
Hmm? Jakieś dwuznaczności słusznie wyczuwam.
Molestował te pielęgniarki, dotykał je po pupie oraz innych częściach ciała i za y, dobre kursy karetką, no, spodziewał się jakichś cielesnych, niedwuznacznych gratyfikacji, ale to nic.
I one mu nie zrobiły z tylnej części ciała jesieni średniowiecza?
No, zebrały się po, kilku, po kilkunastu latach się zebrały, żeby e, teraz go oskarżać, a człowiek ten już nie pracuje, ale to jest nic. E, podobno, tak sugerują zwią- związkowcy z Częstochowy, że ten sam pielęgniarz molestował nie tylko pielęgniarki, ale kobiety, e, nieprzytomne pacjentki.
O Jezu. To jest coś, co mi się naprawdę nie mieści w głowie. Wiem, że naiwnie zabrzmi, ale po prostu nie wiem, jak można w ogóle zrobić coś takiego, ale nie rozumiem kobiet jako kobieta. Znaczy, znam mechanizmy psychologiczne, wiem, jak to wygląda w teorii, które powodują, że kobieta pozwala się bić, molestować, robić sobie różne rzeczy, na przykład przez kilkanaście lat, ale jako kobieta tego nie rozumiem. Wiesz, chciałabym zobaczyć faceta, który by się ośmielił klepnąć mnie w tyłek. Na miłość boską, panie, reagujcie. Od razu w twarz, krzyk, awantura, policja, dyrekcja.
Ale no to była reakcja, już ci mówię jaka. Starsze pielęgniarki pouczały młode, które on łapał, żeby dały spokój, bo cytuję, bo Witek już taki jest.
To na nie,
Musi się wyszaleć, podotyka, podotyka i pójdzie, pojedzie karetką gdzieś dalej.
to na te panie też trzeba złożyć skargę. Trzeba zrobić taką awanturę, że i ten pan, i te starsze pielęgniarki się nie pozbierają i zostaną zwolnione dyscyplinarnie. Trzeba do superstacji, do innych mediów napisać, nagrać na komórkę, trzeba krzyczeć.
Przerażające, że w dużym szpitalu, w dużym polskim mieście od kilkunastu lat takie rzeczy się dzieją.
Można drzeć Biblię, tak? To jest strona Biblii.
Sąd w Gdańsku finalnie o, po wielo, wielomiesięcznej batalii orzekł, że Nergal jest niewinny. Wyraz artystyczny pozwolił na to, żeby drzeć Biblię, podpalać oraz mówić, że Kościół katolicki to zbrodnicza sekta.
Ciekawe, jak się teraz czują zranione uczucia pani Szczypińskiej. Chyba kwiaty jej będzie musiał wysłać albo czekoladki, albo róże, żeby miała co w zęby włożyć.
Chyba z jakimś księdzem musi zatańczyć, żeby się odstresować.
Polecimy nawet do Francji, bo się tak nad tym yy, Zdzisławem Kręciną pastwimy od wielu tygodni. Od dwóch właściwie.
A są ludzie, którzy robią w samolotach gorsze rzeczy.
A dokładnie.
Zdecydowanie gorsze.
Pan Gérard Depardieu, znany fran francuski, francuski aktor, e, troszkę był się też napił na pokładzie samolotu.
To jest mój ulubiony aktor, boję się, co powiesz.
Ten samolot leciał, chciał iść do toalety, toaleta była zamknięta, no to stanął i zrobił to, co miał zrobić. I nie jest tu, nie mówię tu o zagraniu jakiejś nowej sztuki. Na dywan w samolocie, na przejście, bo stewardesa na niego krzyczała. Samolot musiał być przymusowo czyszczony, pasażerowie zatrzymani. Generalnie o kilka godzin zwykłym szarym, niczym niewinnym, niesikającym ludziom przedłużył e, pobyt w samolocie.
Mówiła mi kiedyś koleżanka, która jest terapeutką, że, człowieka się, że to jest mit, że człowieka się poznaje w nieszczęściu, że w nieszczęściu wszyscy jesteśmy tacy sami, biadolimy i tak dalej. Człowieka się poznaje, kiedy osiągnie sukces. Daj człowiekowi trochę władzy, pieniędzy, spraw, że osiągnie sukces, a poznasz go, zobaczysz wtedy, kim naprawdę jest. I to jest chyba ten przypadek, słuchaj, że jak zawsze słyszę o tych aktorach, o ludziach, którzy mają trochę władzy i odbija im palma, to myślę sobie, szkoda, bo tak dobrze gra, bo jest takim dobrym aktorem, tak?
Co tam dasz?
Ale zobacz, ale zobacz, jak często mylimy to, że ktoś jest dobrym aktorem, ma jakąś umiejętność, z tym, że jest fajną osobą, a przecież można być kompletnym dupkiem i świetnym aktorem.
Może też dał upust? Może przygotowywał się do jakiejś nowej roli, no nigdy nie wiadomo.
Magia ekranu. Może mm, tak, może próbował reakcji ludzie, reakcję ludzi wypróbowywał na sikanie w samolocie.
Jakaś oda... Sikać czy nie sikać? O to jest pytanie. Jak wygląda przy nim nasz biedny Jan Maria Rokita, który jedynie płaszcz z samolotu zabierał? Jak wygląda Zdzisław, Zdzisław Kręcina, który chrapał?
No ale to nie ta liga, no Jan Maria Rokita.
Czy jak wygląda e, Edyta Olszówka, która tam pobiła stewardesę butelką podobno? To jest nic.
Jan Maria Rokita to biedny człowieczek z jakiegoś kraju, który dla przeciętnego Europejczyka to nie wiem, to dla nas, tak jak dla nas Uganda, nie za bardzo wiemy, kto tam żyje, gdzie to jest, kto jest prezydentem i tak dalej, więc nie porównuj Jana Marii Rokity z, ze znanym francuskim aktorem. Tomasz Terlikowski postanowił uderzyć w kardynała Dziwisza i wypomniał mu związki z Platformą Obywatelską, rodzinne. Kardynał Dziwisz w odpowiedzi wydał takie oświadczenie, w którym przypomniał coś, co jest oczywiste, że Kościół katolicki nie powinien mieszać się do polityki. Ja zrozumiałam to tak w podtekście, że również jego działacze, również ci publicyści, również ci wszyscy, którzy troszczą się o cudze zbawienie bardziej niż o swoje, że Kościół katolicki powinien być neutralny. I w sumie, że każdy gdzieś musi pracować, tak? Przypomniał mi się tutaj kazus, rzeczywiście są związki rodzinne. Jeden z braci posłów Platformy Obywatelskiej pracuje u kardynała Dziwisza, ale tu mi się przypomniał kazus y, Michała Tuska. No, każdy gdzieś musi pracować, tak? Czy fakt, że jesteś czyimś bratem, czyimś synem ma uniemożliwiać ci wykonywanie zawodu, który lubisz ty.
Jego rodzina powinna być bezrobotna, gdzieś wywieziona, zamknięta w azylu, żeby, broń Boże, e, jakiejkolwiek konotacji nie było, podejrzeń.
Ci sami, którzy tak się oburzają, że brat posła Platformy Obywatelskiej pracuje u kardynała Dziwisza, nie widzą na przykład, nie widzą, że ojciec Rydzyk zaprasza Jarosława Kaczyńskiego na pielgrzymki na Jasną Górę.
Pomroczność jasna.
Nie widzą, że są zapraszani posłowie Prawa i Sprawiedliwości na, urodzy- na urodziny. To wytłumacz mi, Marcin, jak można być Tomaszem Terlikowskim i spółką i widzieć y, y, źdźbło w oku brata swego, a nie widzieć belki w swoim oku, no.
No to pogańskie gusła. No to jest ten sam kasus, co yy, pomroczność jasna syna Lecha Wałęsy, czy chrapanie pokładowe Zdzisława Kręciny, myślę. Przy pewnej dozie substancji różnych e, perspektywa widzenia się zmienia.
Pobiła się sama. Proszę państwa, reporterki jeżdżą na... Biją się same.
Kamerą. Wzięła się i tą kamerą w twarz.
Bije się sama. Pani Żarska z Polsat News, która miała pecha chcieć relacjonować pielgrzymkę e, na Jasną Górę, tak, z Radia Maryja, pobiła się sama według senatorów PiS.
Na Jasną Górę.
Senatorowie PiS e, zasiadający w Komisji Kultury i Środków Przekazu mm, stwierdzili, że to jej wina. Sama dokonała uszkodzeń ciała. Niepotrzebnie szła tam, gdzie szła.
Nikt jej nie wytłumaczył, proszę państwa, że do niebezpiecznych y, żywiołów jeździ się z ochroniarzami, z zabezpieczeniem do kataklizmów pod tytułem Tajfun, pod tytułem Trzęsienie ziemi albo pod tytułem Pielgrzymka na Jasną Górę. To jest praca w ciężkich warunkach. Różne rzeczy mogą się zdarzyć. Poza tym, jak rozumiem, dostał, y, olśniło ją, nawrócenia dostała i się tą kamerą uderzyła w głowę czy czymkolwiek innym mikrofonem, żeby zrozumieć swoje błędy życiowe.
Tak, proszę państwa, tak jak święty Paweł doznał nawrócenia, tak reporterka też doznała nawrócenia.
A? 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 Poseł na czas?
Przestań to robić, przestań to robić, słuchaj.
Czy jakoś tak?
Nie rób tego. Dzień dobry, ja że mogę służyć.
Albo jak ci na P K P, co zapowiadają, pociąg nie odjedzie, przyjedzie, pojechał.
Tak. Tak.
I tabletki może zacząć wziąć. Brać, wziąć. Tabletki można zacząć brać, będziemy to cięć.
A ty brałeś jakieś tabletki. Znowu zapomniałeś wziąć leki.
A? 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 Poseł na czas!
Przestań to robić.